Jeśli myślisz, że reklamy na Facebooku to tylko wyrzucanie kasy w błoto, to jesteś w błędzie. Pomagam firmom rozwijać ich biznesy dzięki skutecznym kampaniom i wiem, co działa, a co nie. Przez Facebooka możesz pozyskać 100 potencjalnych klientów za jedyne 38 zł lub dotrzeć do 1000 osób, aby zapoznali się z Tobą za około 2,50. Tak samo jak ja to zrobiłem. W tym filmie pokażę Ci 7 powodów, dla których reklamy na Facebooku to jedno z najpotężniejszych narzędzi marketingowych, jakie możesz wykorzystać. Jeśli prowadzisz biznes i nie reklamujesz się na Facebooku, to dosłownie zostawiasz pieniądze na ziemi. Znasz to uczucie, kiedy chcesz zrobić coś dla swojego biznesu, ale każda nowa rzecz wydaje się być skomplikowana? Strona internetowa? Za trudna. Google Ads? Za dużo ustawień. A reklama w telewizji? Pff, zapomnij. Tak próba odpalenia rakiety kosmicznej bez instrukcji. I właśnie tutaj wchodzi Facebook, cały na biało. Bo widzisz, Facebook nie jest tylko platformą do scrollowania memów i kłócenia się o politykę. To potężne narzędzie marketingowe, które jest tak proste w obsłudze, że ogarniasz je szybciej niż kolejną serię swojego ulubionego serialu. No bo pomyśl, gdyby reklamy na Facebooku były trudne, to czy miliony firm na całym świecie by ich używały? Czy te małe lokalne biznesy, fryzjerzy, trenerzy personalni, restauracje miałyby czas na ogarnięcie czegoś skomplikowanego? No właśnie. Facebook prawie działa na zasadzie klikasz, ustawiasz i masz. A co to dla Ciebie oznacza? Nie musisz być marketingowym guru, żeby stworzyć reklamę. Nie musisz znać się na programowaniu, żeby wypromować swój biznes. Wystarczy kilka kliknięć, aby Twoja reklama trafiła do tysięcy potencjalnych klientów. Nie musisz mieć wielkiego budżetu, żeby zobaczyć efekt. Facebook pozwala Ci zaczynać od drobnych kwot, takich jak 5 zł dziennie i testować, co działa najlepiej. A teraz wyobraź sobie, masz biznes, na przykład prowadzisz lokalną kawiarnię. Chcesz, żeby więcej ludzi się o niej dowiedziało. Zamiast wydawać kasę na ulotki, które lądują zazwyczaj w koszu, wybierasz kilka opcji na Facebooku. I twoja reklama pojawia się dokładnie tam, gdzie powinna. Przed oczami ludzi, którzy już dzisiaj mogą przyjść do twojej kawiarni. Bez kombinowania, bez długich szkoleń, bez marnowania czasu. A teraz pytanie, skoro to jest takie proste, to dlaczego wciąż tego nie robisz? Bo może wydaje ci się, że to nie działa? Bo może myślisz, że to tylko dla dużych firm? Bo może boisz się, że to za trudne? Spokojnie, za chwilę pokażę Ci coś, co rozwieje te wątpliwości raz na zawsze. No dobra, patrz na taką sytuację. Masz świetną ofertę, prowadzisz zajęcia fitness i chcesz przyciągnąć więcej klientów. Drukujesz ulotki, idziesz na miasto, rozdajesz je każdemu, kogo spotkasz. Każdemu. Młodemu chłopakowi, który nawet nie wie, czym jest trening funkcjonalny, starszej pani, która ma inne priorytety niż siłownia, mamie z dzieckiem, która nie ma czasu. I teraz pytanie, ile z tych osób faktycznie się zapisze? Pewnie, może 1 na 100. A reszta? No cóż, ulotka ląduje w koszu. I to właśnie jest największy problem tradycyjnych reklam. Strzelasz na oślep, marnujesz kasę i czas oraz nerwy. A teraz weźmy Facebooka. Tutaj nie masz takiej przypadkowości. Tu masz precyzję.
Możesz powiedzieć Facebookowi dokładnie, kto ma zobaczyć Twoją reklamę. Na przykład kobiety w wieku 35-45 lat, mieszkające w promieniu 3 km od Twojego studia fitness, interesujące się odchudzaniem i zdrowym stylem życia, mając odpowiedni status finansowy, aby brać udział w Twoich zajęciach. Facebook pokazuje Twoją reklamę tylko tym osobom. To trochę jakbyś zamiast rozdawać ulotki na ulicy podszedł do tych, którzy już teraz interesują się treningami lub nawet szukają miejsca na trening. I co to oznacza dla Ciebie? Większą skuteczność, bo nie przepalasz budżetu na ludzi, których to nie interesuje. Niższe koszty, płacisz tylko za reklamy, które trafiają do właściwych osób. Szybsze efekty. Twoja oferta trafia do ludzi, którzy już teraz są gotowi kupić. I teraz pytanie, skoro Facebook daje Ci taką precyzję, to dlaczego wciąż działasz na ślepo? A może wydaje Ci się, że Twojej grupy docelowej tam nie ma? A może myślisz, że Facebook to już nie to co kiedyś? A może uważasz, że to za drogie? Nic bardziej mylnego. To właśnie teraz jest najlepszy moment, żeby wykorzystać reklamy na Facebooku i dotrzeć dokładnie do tych ludzi, na których Ci zależy. Znasz to uczucie, kiedy płacisz za reklamę, a efektów jak nie było, tak nie ma? Wrzucasz pieniądze w marketing, licząc na klientów, ale zamiast nich dostajesz puste statystyki i zero sprzedaży. A najgorsze jest to, że wiesz, że reklama jest konieczna, bo bez niej nie ma biznesu, ale jednocześnie boli Cię każda złotówka, która znika na coś, co nie działa. A co jeśli powiem Ci, że jest sposób, żeby zdobywać klientów bez wywalania fortuny? Sposób, który pozwoli Ci za ułamek ceny, jaką płacą inni, ściągać ludzi, którzy faktycznie chcą kupić to, co oferujesz. Bo Facebook Ads to taka maszyna do drukowania klientów, ale taniej niż myślisz. Tradycyjna reklama to jak strzelanie z armaty do wróbla. Płacisz grube setki złotych, ale efekt jest taki, że 99% ludzi i tak nie zwraca na nią uwagi. Billboardy, radio, telewizja to są pieniądze wyrzucone w błoto, bo nie masz pojęcia, kto to zobaczy i czy w ogóle go to zainteresuje. A Facebook? Facebook daje Ci dużo większą precyzję. Masz budżet nawet 10 zł dziennie? Spoko. Możesz pokazać reklamę ludziom, którzy już szukają czegoś takiego jak Twoja oferta. Są zainteresowani dokładnie tym, co sprzedajesz. Kupują w Twojej okolicy. I teraz najlepsze. Skoro pokazujesz reklamę tylko tym, którzy mają realne szanse coś u Ciebie kupić, to płacisz mniej za każdego klienta. Daj mi chwilę, a pokażę Ci, jak bardzo Facebook miażdży konkurencję, jeśli chodzi o cenę za zdobycie klienta. Za jedną kawę w Starbucksie możesz zdobyć więcej klientów niż myślisz. Nie wierzysz? No to lecimy z liczbami. Wiesz, że za cenę jednego cappuccino około 15 zł możesz dotrzeć do aż 5000 zainteresowanych klientów i to nie byle jakich, tylko tych, którzy rzeczywiście są zainteresowani Twoim produktem lub usługą. To oznacza, że nawet jeśli tylko 2% osób zgodnie z zasadą marketingu kliknie w Twoją reklamę, to masz 100 wejść na stronę za grosze. Teraz porównaj to do ulotek. Druk 1000 ulotek kosztuje Cię jakieś 200 zł. Ile osób je przeczyta? 5%, może 8%, a ile faktycznie coś kupi?
No właśnie. Z Facebookiem jest inaczej. Płacisz, ale tylko za realny efekt. Jeśli twoja reklama działa, to płacisz grosze za kliknięcie i zamówienia. Jeśli nie działa, po prostu ją wyłączasz i testujesz coś innego. Pełna kontrola, pełna przewidywalność. To co? Chcesz przestać wyrzucać hajs w błoto i zacząć pozyskiwać klientów taniej niż twoja konkurencja? Czy miałeś kiedyś sytuację, w której próbowałeś reklamować swoją firmę, ale czułeś się, jakbyś próbował tańczyć walca w zbroi? Wszystkie te skomplikowane systemy, ograniczenia i brak możliwości pokazania tego, co naprawdę chcesz sprzedać? No to mam dobrą wiadomość. Facebook nie tylko jest prosty, ale daje Ci wolność w tym, jak chcesz się promować i to jest absolutny game changer. Lubisz wideo? Idealnie, bo Facebook Ci za nie zapłaci i Ci w tym pomoże. Serio, jeśli dobrze ustawisz reklamę, to Facebook sam będzie promował Twoje wideo za grosze. Możesz dosłownie wrzucić filmik i płacić kilka groszy za każde wyświetlenie. To jak mocna promocja, ale jeszcze skuteczniejsza, bo trafia prosto do ludzi, którzy faktycznie są Twoimi potencjalnymi klientami. Wolisz zdjęcia? W porządku, bo ludzie uwielbiają grafiki. Nie musisz nagrywać filmów, żeby robić świetne reklamy. Masz mocne zdjęcie? Facebook je pokocha. Statystyki mówią jasno. Posty ze zdjęciami dostają więcej zaangażowania niż same teksty. A im większe zaangażowanie, tym mniej płacisz za reklamę, czyli więcej klientów, mniejszy koszt. Widzisz, dlaczego to się opłaca? Chcesz promować bloga, stronę, Instagrama? Facebook da radę. I teraz najlepsze. Facebook pozwala Ci reklamować dokładnie to, co chcesz. Masz bloga? Jedno kliknięcie i ludzie przenoszą się na Twoją stronę. Prowadzisz Instagrama? Facebook Ads pomoże Ci zbudować tam społeczność. Chcesz zebrać numery telefonów lub e-maile? Możesz to zrobić w jednej kampanii i zdobywać wartościowe kontakty cały czas. A to oznacza jedno. Facebook daje Ci elastyczność. Możesz testować różne formaty, sprawdzać, co działa i optymalizować koszty. A skoro masz taką kontrolę nad budżetem i możesz reklamować dokładnie tak, jak chcesz, to czemu by z tego nie skorzystać? Więc jeśli do tej pory zastanawiasz się, czy Facebook Ads to coś dla Ciebie, to odpowiedź brzmi tak. A to jeszcze nie koniec. Znasz to uczucie, kiedy ustawiasz reklamę. Myślisz, że zrobiłeś wszystko idealnie, ale po kilku dniach klapa, budżet się przepala, a klienci nie przychodzą, a może boisz się, że źle dobierzesz grupę odbiorców i wyrzucisz pieniądze w błoto. No właśnie, strach przed nietrafioną reklamą to jeden z największych lęków osób, które dopiero zaczynają. Ale co jeśli powiem Ci, że Facebook sam się uczy i poprawia Twoje błędy? Czyli nawet jak coś ustawisz źle, to system sam wykombinuje, komu najlepiej pokazać Twoją reklamę. Brzmi dobrze, prawda? Facebook działa jako Twój osobisty asystent od reklam. Na początku Twoja reklama może trafić do różnych osób, ale z czasem Facebook analizuje, kto rzeczywiście reaguje i kupuje. Przykład? Załóżmy, że masz ofertę idealną dla osób 40+, ale przy ustawieniu reklamy zaznaczyłeś grupę 25-45 lat. Spoko. Facebook sam zauważy, że ludzie 40+ klikają i angażują się bardziej. Co zrobi? Przekieruje Twój budżet właśnie na nich. Nie musisz nic poprawiać, system optymalizuje się sam. I to jest absolutna magia Facebooka. Zamiast ręcznie kombinować i testować milion ustawień, pozwala, żeby sztuczna inteligencja zrobiła to za Ciebie.
Dzięki temu nie przepalasz tak dużo budżetu na nietrafione osoby, docierasz dokładnie tam, gdzie są Twoi klienci, oszczędzasz czas, nerwy i pieniądze. A skoro Facebook robi to wszystko za Ciebie, to chyba warto z niego skorzystać. Pomyśl o tym, zamiast wydawać kasę w reklamę na milionie platform, robisz jedną kampanię, a ona śmiga na Facebooku, Instagramie i Messengerze. I to bez żadnych dodatkowych ustawień. Brzmi jak marzenie, a to rzeczywistość. Widzisz, większość osób myśli, że reklama na Facebooku równa się reklama na Facebooku. A to błąd. Tak naprawdę, kiedy ustawisz reklamę, od razu może objąć ona cały ekosystem Meta. To oznacza, że ktoś przegląda Facebooka, wyskakuje Twoja reklama. Scrolluje Instagrama, bum, znów Twój post. Otwiera Messengera, reklama czeka na niego w skrzynce. Teraz wisienka na torcie. Możesz testować różne przekazy na każdej z tych platform. Na Facebooku wrzucasz post edukacyjny, na Instagramie angażującą grafikę, a w Messengerze od razu konwersację z ofertą. Efekt? Ludzie widzą Twój biznes z różnych stron i mają większą motywację, żeby się zainteresować nim. To jakbyś miał billboard w trzech miejscach naraz, ale płacić tylko za jeden. Sprytne, prawda? Dzięki temu docierasz do większej liczby klientów bez dodatkowego budżetu. Możesz testować różne komunikaty i sprawdzać, co działa najlepiej. Budujesz rozpoznawalność marki na wielu frontach jednocześnie. A przez co jeszcze warto robić reklamę na Facebooku? Wyobraź sobie teraz, że chcesz wypromować swój biznes. Masz do wyboru rozwiesić plakaty po mieście i liczyć, czy ktoś je zobaczy, kupić reklamę w radiu, ale nie masz pojęcia, kto jej wysłucha, lub ustawić reklamę na Facebooku i dotrzeć dokładnie do tych, którzy mogą kupić. Serio, nie ma porównania. Facebook daje Ci nieograniczone możliwości. Możesz wybrać, gdzie chcesz się promować, do kogo i ile chcesz za to zapłacić. A najlepsze? To Ty decydujesz o wszystkim. Wybierasz lokalizację, reklama może trafić tylko do ludzi w Twoim mieście albo na cały kraj. Ustawiasz wiek, zainteresowania, zawód. Może dotrzeć na przykład tylko do właścicieli firm. Kontrolujesz budżet. Chcesz wydać 10 zł dziennie? Spoko. Chcesz 1000 zł? Też spoko. To jak reklama na zamówienie. Płacisz tylko za to, co naprawdę działa. A jeśli boisz się, że przepalisz budżet? Facebook daje Ci statystyki w czasie rzeczywistym. Widzisz, kto klika, kto kupuje i gdzie najlepiej inwestować pieniądze. Nie ma lepszej opcji dla małych i średnich biznesów, które chcą rozwijać się skutecznie i bez ryzyka wyrzucenia kasy w błoto. Jeśli więc szukasz sposobu na reklamę, która jest skuteczna, bo trafia do odpowiednich osób, elastyczna, bo dostosowujesz ją do swoich potrzeb i opłacalna, bo masz pełną kontrolę nad wydatkami, to serio, wybierz Facebooka. Ale żadna z tych rzeczy, o których właśnie Ci powiedziałem, nie przyniesie Ci aż takich efektów, jeśli Twoje reklamy nie będą ustawione we właściwy sposób. I tu pojawia się problem. Większość osób marnuje budżet, bo nie wie, jak dobrze targetować, testować i optymalizować kampanie sprzedażowe. Jeśli nie chcesz wyrzucać pieniędzy w błoto i chcesz, żeby Twoje reklamy przyciągały klientów zamiast tylko nabić wyświetlenia, to mam dla Ciebie coś specjalnego. Oferuję bezpłatną konsultację, na której przeanalizuję Twoje reklamy i Podpowiem Ci, co możesz zrobić lepiej, a jeśli będziesz chciał zaoszczędzić czas, to zobaczysz, czy mogę Ci pomóc z ich tworzeniem oraz optymalizacją. Wystarczy, że umówisz rozmowę online. Link masz w opisie poniżej. Zrób ten krok teraz, bo im szybciej poprawisz swoje reklamy, tym szybciej zobaczysz wyniki. Kliknij w link i porozmawiajmy.